W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielki Wtorek. Jezus uwięziony, przez Żydów wleczony. Najsłodszy Jezu, przez Żydów odrzucony, niżej Barabasza poczytany, niesprawiedliwie przez Piłata na śmierć krzyżową skazany, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Judasz, przybywszy do Ogrójca, wydaje pocałowanie mistrza swego. Rota i rotmistrz i służebnicy żydowscy pojmali Jezusa i związali Go. Bóg skrępowany, dlaczego i przez kogo? Przez własne swoje stworzenie. Aniołowie niebiescy, jakoż to cierpicie, a Ty, mój Jezu, dlaczego się krępować dajesz? O Królu Królów, woła ze łzami święty Bernard, co Tobie wspólnego z wieżami? Dlaczegoż to, co tylko niewolnikom przystało, widzę na Tobie, Panu Najwyższym, na świętym świętych? Ale gdy ludzie zuchwali śmią pętać członki Twoje, czemu wszechmocnością pętych nie potargasz, aby uniknąć mąk, jakie ci okrutnicy gotują? Ach, nie, nie więzy cię to wstrzymują, ale miłość Twoja ku nam, ta cię krępuje i na śmierć prowadzi. Patrz, człowiecze, mówi święty Bonaventura, jak łotrzy oni obchodzą się z Jezusem. Ten, co porywa, tamten popycha, ów krępuje, inny uderza. Patrz, jak Jezus, podobny do łagodnego baranka, bez oporu daje się na ofiarę prowadzić. A wy, uczniowie Jego, gdzie jesteście? Czemu nie śpieszycie wyrwać Go z mąk oprawców? Czemu nie idziecie za Nim, aby przed sędziami Jego niewinności bronić? Ale, o Boże, uczniowie sami, widząc Go porwanego i związanego, opuściwszy Go, wszyscy uciekli.
O Jezu, kto stanie w obronie Twojej, jeżeli Cię najmilsi przyjaciele Twoi opuszczają? Ach, niestety ta zniewaga z męką się Twoją nie kończy. Ileż to dusz, poświęciwszy się służbie Twojej i odebrawszy od Ciebie łask tyle, odstępują Cię dla żądzy nędznego zysku, dla względów ludzkich lub niegodziwej rozkoszy. Biada mi, żem był także z liczby tych niewdzięczników. Mój Jezu, przebacz mi, już Cię nie odstąpię. Kocham Cię i wolę raczej umrzeć, niż łaskę Twoją utracić. Gdy Jezusa przywiedziono do Kajfasza, pyta go Kajfasz o uczniach i nauce Jego. Jezus odpowiedział mu, że nie tajemnie, ale publicznie uczył i że ci nawet, co go otaczali, doskonale wiedzieli, czego nauczał. Na tę odpowiedź jeden ze sług arcykapłana, jakoby karcąc tę jego odpowiedź, sromotny daje mu policzek, mówiąc: tak odpowiadasz najwyższemu kapłanowi? O cierpliwości Boga mojego! Tak łagodna odpowiedź zasługiwała na tak wielką obelgę wobec mnogiego ludu, wobec samego arcykapłana, który zamiast skarcić zuchwałego sługę, milczeniem mu potakuje. Ach, Jezu mój, wszystko to cierpiałeś za grzechy moje, którymi Cię znieważałem. Dzięki Ci, o miłości moja. Ojcze Przedwieczny, przebacz mi dla zasług Jezusa. Mój Odkupicielu, kocham Cię nade wszystko. Potem niecny arcykapłan pyta go, czyli prawdziwie jesteś Synem Bożym? Jezus dla czci imienia Ojca swego odpowiada mu, tak jest. Wtedy Kajfasz rozdarł szaty swoje, mówiąc, zbluźnił, a oni odpowiadając rzekli, winien jest śmierci. Tak jest, Zbawicielu mój. Winien śmierci jesteś, boś się za mnie śmierci wiecznej winnego uczynić zobowiązał. Ale że przez śmierć swoją życie mi dałeś, słusznie, abym Ci je całe poświęcił. Kocham Cię i niczego nie pragnę, tylko kochać Ciebie. A że dla miłości ku mnie chciałeś Królu Królów być wzgardzonym od ludzi, ja chcę dla Twej miłości znosić od nich wszelkie upokorzenia.
Ach, przez zasługi Twoje daj mi moc i łaskę, abym je zbawiennie znosił. Skoro zbór kapłanów uznał Jezusa winnym śmierci, nikczemne pospólstwo przez całą noc najgorzej się z nim obchodziło, policzkując go, nogami kopiąc, plując nań, jak na człowieka już od czci osądzonego. Wtedy pluli na oblicze Jego i bili Go, szydzili z Niego mówiąc: prorokuj, Chrystusie, kto jest, który Cię uderzył? Ach, Jezu mój miły, ci nędznicy policzkują Cię, na twarz Ci plują, a Ty milczysz. I jak baranek nie narzekając cierpisz dla naszej miłości, jako baranek przed strzygącym go zamilknie. Ale oni Cię nie znają, ale ja Cię uznaję za Boga i Pana mego i wierzę, że jedynie tylko dla miłości ku nam cierpiałeś. Dziękuję Ci, mój Jezu, i kocham Cię z całego serca. Gdy nastał dzień, zaprowadzili Jezusa do Piłata, aby tam był na śmierć skazany. Ale Piłat uznał go niewinnym i aby się od natręctwa Żydów nieustannie o śmierć Jego wołających uwolnił, odesłał go do Heroda. Ten przez ciekawość, pragnąc cudu jakiegoś być świadkiem, rozmaite mu zadawał pytania. Ale Jezus, sądząc nikczemnika tego niegodnym odpowiedzi, milczał. Dlatego Herod w niepohamowanej dumie swojej wydał go na wszelkiego rodzaju obelgi i wzgardy i kazał go jakoby szalonego w białą szatę oblec. O mądrości przedwieczna, Jezu mój, tej jeszcze zniewagi trzeba było, aby za szaleńca Cię miano. O Boże, ja także w przeszłości mojej pogardzałem Tobą, jak Herod. Ach, mów do mnie, Panie, nie karz mnie tak, jak Jego milczeniem Twoim. Herod nie poznał Cię, kim byłeś, ale ja wyznaję, żeś Bogiem moim jest. Herod nie żałował, że Cię znieważył, ja z całego serca żałuję. Herod nie kochał Cię, ja Cię miłuję nade wszystko. Ach, nie odmawiaj mi głosu natchnień Twoich, powiedz, czego po mnie chcesz, wspomóż mnie łaską Twoją, wszystko chcę uczynić. Maryjo, nadziejo moja, proś za mną Jezusa.
Najsłodszy Jezu, przez sąd żydowski winnym śmierci uznany i oczy mając zawiązane, policzkowany, zeplwany, wyszydzony, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami.